Cześć kochani, to Adrianna i witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Są ze mną jak zwykle super goście, czyli Alan andersz, Maksym z kanału Maksymalnie
Bardzo mi miło.
I jak zwykle ja.
i jak zwykle Martusia, czyli Marti Renti.
Wow! To mój przejmuje kanał Ady.
<laughs> I dzisiaj będziemy robić coś, co każdy lubi, czyli wracać wspomnieniami do dzieciństwa.
Ja słyszałem, że będzie jedzenie, mówię, dobra, wpadam.
Tak, Maksym słyszał, że będzie jedzenie, Alan słyszał, że będzie dzieciństwo.
Koniec.
A ja musiałam, a Ada powiedziała, że muszę przyjść, bo nikt inny nie przyjdzie poza mną.
<laughs> Wracam do dzieciństwa.
Dziewczyn, bo
I mój brat będzie nam dawał jedzenie.
Cześć, bracie.
Cześć, cześć, cześć. A my będziemy zgadywać, co to jest za produkt ze sklepiku szkolnego, właśnie z tego okresu dzieciństwa. Zobaczymy, czy każdy z nas miał tak samo kolorowe i słodkie dzieciństwo.
Na bank.
Kiedyś moja klasa w gimnazjum okradła sklepik szkolny, tak tylko.
Zaczynamy. Dobra, to zakładamy opaski i pierwsza rzecz.
A tu się okazuje, że to jakieś węże żyjące.
Tylko zakryjcie tak dobrze, żeby serio nie podglądać.
Kurde.
Coś mi ochlapało.
Nie? No.
Dżownicę.
Mam nadzieję, że to nie.
Picie. I czuję zapach.
A, czy...
Domyślam się.
Stresujesz się?
Mhm.
Nie przejmuj się, tak zawsze jest za pierwszym razem. <laughs>
<laughs> Pierwszy raz zawsze stresuję.
O, ciekawe. Jeżeli chcemy porozmawiać na temat pierwszego razu, to mogę
Adusia, jaka ciocia.
To...
coś powiedzieć.
O, dobra, napijmy się.
O.
To jest gruszkowy smak czegoś?
Tak.
Fanta.
Ja znam tylko jedno picie, które jest Heleną.
Tak, ciśnie chemią.
Z dwóch takich. No tak.
No, ale jest słodzony jakimś takim, no nie cukrem.
Ale przypomina wam to coś konkretnego?
Aspartamem.
Nie.
Dobra, ja wiem tylko to i to jest krzyż.
Co?
Krzyś?
Tak.
Napój?
Tak.
Nie.
Nie, no to ja znałem Maxa, nie Krzysia. Jest Krzysiu, faktycznie.
Nie boicie się.
No.
Ej, nie znałem Krzysia.
Krzysiu Gruszka? Nie, Grucha. Ja też nie.
Tutaj świniak.
Już? To jest na talerzu?
O! Tak.
Ja też mam już to?
To jest jakiś żelek.
To jest żelek, no.
Żelek, no.
Żelek trolli! Hamburger troll.
Troll?
Łek, jest niedobre.
Dobra.
Pycha.
No, pyszne.
Nienawidzę żelek.
Czy to jest trolli?
Naprawdę?
Hamburger?
No.
Żelki są super. Jednak hamburger.
Mhm.
Hamburger.
Ty zjadłeś tego hamburgera?
No ugryzłam tak telefon.
Tylko ona bez mięsa.
A ja zjadłem samą bułkę.
To była wcześniej obśliniona.
To jest tam hamburger trolli.
Tak, miałem.
Zgadłam pierwsza!
Brawo.
Brawo. Takie małe burgerki mają jakąś swoją nazwę.
Mini burgerki. <laughs>
Nie.
Hamburgerki.
Nie. Coś mi się wbija, o, a mi się wbija jakby w tyłek śrubka, bo zawsze mam w spodniach śrubkę. Ej, ale najpierw nie mówcie, dobra, bo mnie nakierunkowywujecie.
No to się je?
O kurde, zajebiście.
Ej, dobra, to przed...
To się je?
O! Wiem co to!
Ja też.
To jest ten papier mam zjeść, tak? Taki
To jest opłatek świąteczny.
To jest hajs!
Hajs?
No to jest hajs,
Ten
Tak, no,
no.
hajs ze sklepików.
no. No, no.
O, to już nie moje sklepiki w takim razie.
To jest jakby andrut, no.
Ale słodki.
Tak.
Tak, jak Andrut.
Ja muszę, a wiecie, że ja tak myślę, że jak ja to dostaję, to ja muszę wszystko zjeść, ja po prostu wszystko zjadam?
Tadam, czyli...
Popiję Krzysiem 200 euro. Kurczę, no, czyli jestem stary jednak. Tak nie miałem hajsu do jedzenia w sklepiku.
A ty, Anders, gdzie chodzisz do szkoły? Alan?
<laughs> Marti podgląda.
Chodziłem do szkoły.
Przepraszam, Boże święty! Gdzie jest moje?
<laughs> Marti sobie
To jest ta taka guma w kulkach, w tym takim długiej paczce
Tak,
Aha.
i wszyscy ją kochaliśmy.
Mhm.
O Jezu, tak.
Ale ona się kończy w sekundę.
Mhm.
Tak, to prawda.
I ją się tak jadło, im więcej, im w
Mm.
Tak, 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 tak,
buzi, tym lepiej.
Mm.
tak.
Taką zawijaną.
Pozdrawiam. Gumę kolki.
To nie taką.
O, coś dużego.
Czuję chrupki.
Wiem, już czym pachnie.
Ja wiem, ja też wiem.
Nie mów nic. La, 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 la.
O Jezu. To znam, każdy to zna.
Miam, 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 maczugi!
Nic nie słyszę, nic nie
O.
O Jezu, ja nawet nie spróbowałam.
słyszę. Nic nie słyszałem.
Musiała zepsuć.
Nie, no bo już czułam po zapachu.
O, maczugi. Tak? No a jak?
Mhm.
Dam ci swoją ostatnią maczugę.
Jeszcze jaka paczka podrobiona, kiedyś była taka chuda.
O, kiedyś była jeszcze taka fioletowa.
Podłużna.
Nie, była taka bardziej fioletowa.
<laughs>
Widać, kto jest na cateringu.
Było pyszne. Chyba 40.
No tak.
Hugo, pamiętasz na Polsacie, jak się grało w Hugo?
Tak. Uwolnij Hugoliny i dzieci.
No! I były chrupki takie serowe Hugo.
A, to ja
Ja kiedyś
O
przegapiłem ten.
grałem w Hugokopter.
Jezu, czemu nikt nie znał?
Ja też grałam w Hugo. Ja grałam...
To było opóźnienie w tych klawiszach.
Oni oszukiwali. Ja im mówię w lewo czwórką, a oni w prawo.
Oszukiwali.
Jep.
Oni mega oszukiwali.
W dźwięku mówię, że wiem, ale nie krzyczę co.
Cicho. Na pewno nie wiem.
Wiem.
3, 4.
Smakuje jak M&M's, ale takie ściemnione.
Wiedziałem.
A, te orzeszki w miodzie.
O, wiem co to jest.
To są
Jak one się nazywają?
MMS-y?
kamyczki.
Nie, orzeszki w miodzie?
Kamyczki.
Kamyczki, tak. Mhm, kamyki.
Ja chcę maczugę.
Wiecie, co jest najgorsze w tych kamykach? Najgorsze w nich było trafienie na kamyka o smaku marcepanu i właśnie na niego trafiłam.
A to najgorsze to jest trafienie na kamyka, który jest kamieniem naprawdę, no nie?
Tak.
Karteczce.
Nasrać na kota zwalić.
Cicho, cicho.
Nie mam.
Na 3, 4.
Ja też wiem.
Ale jajca.
Ło.
Cicho!
Na 3-4, na
Ło.
Ja jeszcze nie wiem.
3-4.
Wiem, co to jest!
Cicho!
3-4, jazda.
Cicho.
Tak jest!
A.
Center shock! Center shock!
No.
Wszyscy pamiętamy, wypala zęby i wątrobę.
Szoki są super.
Ekstra.
Wiecie, co jest dopiero kwaśne?
Mr. Slim.
Kwasek cytrynowy, który podżerałam mamie z kuchni. To jest kwaśne.
Ale to chyba każdy podżera
Ale czekajcie. Jakie są...
A moja mama się tak wkurzyła, że schowała i mi było tak smutno jak nigdy, że ona schowała ten kwasek cytrynowy.
mamie z kuchni kwasek.
Mam posmak wszystkiego.
No napij się Krzysia.
Ja już wiem po dźwięku.
Dobra.
Krzysiu zabija wszystkie posmaki. Chemia wyżera.
Tak. 3, 4.
Ja wiem, co to jest.
No nie, nie zjem tego. Nie lubię.
Nie lubisz?
Nie.
O, sezamki.
Co to?
To ziomki.
Lubię.
Sezamki są ok, ale nie jest to taki przysmak, że aż...
Ty ciągle masz odsłonięte oczy?
<laughs> Nie, teraz sobie.
Co ja nie otworzę, to ona siedzi i mówi.
A i dziwnym trafem przed chwilą powiedziała, ale bym zjadła coś kwaśnego.
Sezamki! Ale bym zjadła sezamki.
<laughs> No, no, no. Czego się napijecie? Pewnie Krzysia!
Sezamki. Ale sezamki nie były aż takie dobre.
Kraj.
Czasem dostawałam je do szkoły jako taką przekąskę dodatkową
Nie, nie lubię.
Jako karę.
<laughs> No tak.
i rozdawałam je.
A dzisiaj będziesz jadła sezam. Nie mów, że to jest to, co ja myślę. Ahoj, szczury lądowe!
Cicho, cicho.
Daj się.
Cicho. A, kurde.
O, to są draże
Draże!
Tak jest,
Draże.
korsarza.
korytarze!
Korsarza.
Były jeszcze białe takie.
Tak.
Były. Tak jest!
No to...
Ojejku, no.
No bo ci smakują, widzę.
No i co?
Tego się zjada.
Te draże były bardzo popularne.
Kokos jest męczący.
No.
Każdy jadł draże korsarza.
No.
Ej, ej, ej!
To. Od razu wiedziałem, że to korytarze.
Ale wolałeś te czy te śmietankowe?
Tak.
Te.
Białe też było okej, tylko nie z kokosem.
Bo były zawsze.
Naprawdę.
O, poleciał dom, bijemy Krzysiem, żeby nic nie czuć.
O. Ej! To mi...
Kto mi wrzucił draża do Krzysia?
Krzyś chciał spróbować.
Ten Krzyś, zgadujemy, co to jest.
Dobra.
O, to jest super!
To jest...
To jak będzie, ile? Jak będzie 500 komentarzy, to robimy taki sam odcinek z tą samą ekipą.
Cynamonowy.
Zgadzacie się?
Ja tak, a to się tak robi teraz, że się
A, tak.
To jest takie
mówi, jak będzie 500 komentarzy?
Tak, jak będzie 500
okrągłe tofi
Jak będzie 500
komentarzy.
cynamonowe.
komentarzy, to wjeżdżamy ze starym sprzętem.
Tak, i będziemy zgadywać, co to jest.
Czemu wy nie jecie jeszcze?
Będzie to to się rozpuszcza na herbacie.
Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Naprawdę?
A, to finek.
No, to finek.
A, nie zgadłbym.
Ale faktycznie te tofinki były za chyba 40 groszy.
Były. Boże, Ada, ty całe pieniądze z komunii wydałaś w tym sklepiku, jak ty pamiętasz te wszystkie ceny?
Tak.
Dostaliście pieniądze na komunię?
Ja tak.
Nie, ja nie wiem.
<clears throat> Czekajcie, przepiję to krzyż. 3, 4, co?
A czemu do ręki?
Tak.
Złap to bardziej, weź złap, tak żeby złapać.
O, ja wiem co to.
No weź mnie nie strasz, ja się boję!
Uwaga!
Ja wiem co to.
Co to jest?
I co? 3, 4.
Nie, ja się...
No nie bój się, masz.
Tak, to jest
Wspaniałe. Trzeba zapić to Krzysiem.
Ale to nie smakuje tak samo jak kiedyś.
No?
Nie.
Bo to jest inna.
Kiedyś było inna.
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 Wygląda tak samo.
Kiedyś były kwaśne jakieś.
Były kwaśne i były takie...
Ta jest bardziej miałka.
Tak, i były w takich jakby bardziej, miały takie grudki.
Przestraszyłam się.
Ej, w ogóle dziękuję wam bardzo za zaproszenie, jest ekstra.
Dzięki, że zgodziłeś się przyjść.
O kurwa, ale dużo.
Słyszę chrupki.
Ale nie z mlekiem.
Wow!
A, ja.
Szanuję, ja też. Lipsy.
O!
Chrupki. To nie są
Więc to były flipsy.
Flipsy!
flipsy, to nie są flipsy, to są bezsmakowe takie
Nie.
A flipsy były bezsmakowe.
kukurydziane.
Czemu? Dostałem tylko dwa, bo chciałem je skleić, bo je się tak sklejało.
Myślałam, że widzieliśmy.
No i jak?
Skleiliście tak flipsy kiedyś?
Mhm.
No.
Mhm.
Śliną.
No, a jak? A jak? Tylko potem dziwnie smakowały.
Domki można robić, no.
Robiliśmy najdłuższego węża z flipsów.
No, każdy miał jakąś w życiu pasję.
Krzysiu, rocznik 2021. On naprawdę wybitny.
Duże.
Ja wiem co to!
Cicho, nie mów nic
Lubiłem to.
Czekaj, cicho.
jeszcze, bo my nie dostaliśmy. Chwileczkę.
Lubiłem to bardzo.
A.
O!
No tak.
Lubiłem je.
A!
Fajne.
No.
Malin.
Jeżynki?
Malinki.
Malinki?
Malinki.
I ja zawsze robiłem tak, że najpierw zjadałem to z góry, a potem dopiero
Żelki. Tak,
Tak, ja
żelka.
to każdy zjadał, tak.
też. Ja też. Ale muszę zjeść dwa, bo się zmarnują.
Lotka bardzo chętnie. <laughs>
Ja wiem, co to jest.
Czekajcie, czekajcie.
Pilota, pitalota, pitoles, pilatosa,
A,
Pilates.
pita, papita.
papita.
Pilates.
Papita.
Nigdy tego nie jadłem.
Papita.
To już szybciej, o co to jest?
No wiedziałem, no.
Oglądałam cię, jak grałeś
Jakaś czekolada płynna.
Ja to je?
39,5 kiedyś.
Czekotubka!
No, przecież ja nic nie zjadłam jeszcze.
A, no to czemu gadasz?
To nie, ja myślałem, że to jest może ta
Próbował.
Nie, no to jest mleko w tubce,
mleczko skondensowane.
Mhm.
dobry wieczór.
Tak.
Oczywiście jestem pewien tego.
Mleko w tubce?
Mhm.
Oczywiście, całe tubki wjeżdżały na raz.
To
A jak? To te waniliowe, nie?
Nie, to jest to czekoladowe.
nie nazywa się czekotubka?
Czekajcie.
No to jest to, oczywiście, skondensowane.
Czekoladowe mleko w tubce, siemano.
Ja myślałam szczerze,
Dobra.
Oczywiście.
mamy to co, dotykać?
To jest Andrucik, dobry wieczór.
Tak?
A jak?
Ej, Maksiu, nie możesz mi cały czas oddawać swojego, bo ja zaraz wymiotuję.
Ale też jest troszkę inaczej smakuje niż te kiedyś.
Trzeba zjeść.
Tak, ja...
Kiedyś młotek przyniosłem do szkoły i łupałem orzechy włoskie na przerwie i mi pani zabrała młotek.
A ja przyniosłem płaski klucz, chyba dychę.
I rozkręcałem wszystkie ławki w szkole w podstawówce i zbierałem te śrubki i zaczął się dym, jak zaczęły blaty spadać z ławek. <laughs> Kurwa, kto rozkręca? Nie wiem, nie wiem, chyba nie wiem.
Żelki?
Ja wiem co to, tak.
Dobra, no to...
Wiem, które, tak.
To są te takie Tak.
W takim ruloniku.
W
A,
Tak.
Haribo.
tak.
Tak.
Kit Kat.
WW.
Nie, WW.
Na WW.
Aha.
A, WW, no tak. Mhm.
Mhm, tak.
Bardzo lubiłem WW.
WW super.
Mhm. I się można było podzielić wtedy, albo powiedzieć komuś nie daj gryźć.
Albo nie dać komuś gryza, tak. Daj
To było
I
gryza, mało mam.
zawsze każdy chciał ten.
<laughs> Mało. A otwieraliście puszkę kiedyś tak, że tylko już i nie otwierasz
WW.
Tak.
jej, że można było pić i nikt jej nie pił?
<laughs>
Ale ty nie masz charakteru lubiego.
Mamba!
No świetnie, dzięki. Ja nie dotknąłem, bo nie mam jeszcze na talerzu.
Oczy.
Mamba!
Mamba!
Ja wiedziałem po dotyku.
Wszyscy mają mambę.
Mam
Mam i
Mam i ja.
i ja.
ja.
Wiem, co to jest. Pyszna maślany lajmik w czekoladzie.
Maltanki.
No, wiedziałem.
Maltanki. Maltanki!
Maltanki. Dobrze. O fuj.
Wiedziałem.
One kosztują
Tak.
One były
20 groszy.
I one strasznie sklejały zęby.
zajebiste.
Jak ja zjem...
Jak się go długo miało, to potem to prześwitywało tak fajnie.
Tak.
Było tak, ta prawda, tak jest.
Możecie poczekać, aż zjem?
Możemy.
To masz też mojego.
To pogryź. Bierzcie.
To są smoczki.
Bierzcie i jedz.
Lizaki.
O!
Tak, to jest do ty...
Serio? Takie coś było?
No pewnie.
To ja nie pamiętam tego.
Tak. Ej, włóż się do buzi.
Ja nie miałam tego.
Dobra. Po dźwięku patrzcie.
Wiem!
Cicho.
Maksym, cicho, bo się...
Nic.
Nawet nie zjem tego, to są Melisar.
Cicho!
Ojejku, tak!
No ja nie wiem, czy oni mają, czy nie.
To jest najlepsze. To jest najlepsze.
O!
To jest jedna z niewielu rzeczy, która wróciła i jest naprawdę zajebista, bo na przykład wróciło
Frugo też.
Frugo właśnie, no.
Frugo, ale jest, kurde, Frugo jest...
Wróg jest inna jakaś.
Ale dobra, słuchajcie, powiedzcie, co wam najbardziej smakowało?
Kulka guma w tym takim...
Krzyś był super, ale nie ten.
Guma kulka.
Jakby nie piłem go wcześniej.
Nie, Krzyś.
Maczugi!
No, maczugi.
Maczugi.
Guma kulka i guma szok.
Tak, u mnie też szok. Ja bardzo lubiłam tę gumę szok, więc na pewno guma szok.
No.
I też ten pieniążek papierowy był fajny, bo on mi się też kojarzy ze sklepikiem szkolnym. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za
A brzuch cię nie boli?
Nie w ogóle.
obejrzenie. Dobijajcie 500 komentarzy, a wtedy zrobimy drugą część.
O Boże!
Dziękuję moim gościom, że byli, że ze mną próbowali, było mi bardzo miło. Wbijajcie na nasze Instagramy, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco.
Bardzo dziękuję.
Uuu, dziękujemy.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Bye!
Fajnie, że mogłem coś powiedzieć, pa.
Dobra, a tak szczerze to mnie w ogóle brzuch nie boli. Dawaj mi to wszystko na warsztat.